Śmierdocinek. Miejsce, gdzie nawet beznadziejne przypadki ulegają cudownemu ozdrowieniu. Miejsce niezwykłych doznań zapachowych. Miejsce szumiących potoków, wszechobecnej, uspokajającej zieleni i ekscytujących wrażeń estetycznych. 3 tygodnie postawią na nogi nawet Sławomira Mrożka. W ofercie peeling rewalskim piaskiem obtrzepanym z nóg potęgowiczów. Spacery z owczarkami. Maseczka z włosia opadłego na podłogę łazienki. Urynoterapia. Kąpiel eteryczna. Śmierdocinek zapewnia wyżywienie all inclusive z opcją własnych polowań na dywanie. Nie krępujcie się. Wyślijcie zgłoszenie na smierdocinek@104.com.